Cześć, tu Wulgarny Kinoman. Właśnie wyszedłem z seansu filmu polskiego, dodajmy, Jaskółka. Jakieś skurczysyny przyłapały mnie z kamerą tuż po wyjściu z sali, gdzie wybełkotałem jakąś tam swoją opinię. Teraz postaram się to ogarnąć może bardziej sympatycznie. No, Jaskółka nie jest sympatycznym filmem, może tak się wydawać na początku, gdy na ekranie pojawia się cały taki sztafaż związany z realiami PRL-u, czyli nieśmiertelna, nie do zdarcia muzyka Niemena, festiwal w Opolu i tak dalej, jakoś tam piekielnie sportretowana milicja, beznadziejne polskie blokowiska. To spowodowało, to uśpiło moją czujność, bo taka jest cała pierwsza połowa filmu. Ale później następuje naprawdę, moim zdaniem, prawdziwa bomba. Dochodzi wątek takich rodzinnych zaszłości, bardzo mrocznych, bardzo kryminalnych, na osi córka-ojciec. Godnym odnotowania jest fakt, że narrację też podzielono na cztery rozdziały, jeszcze doprawione treścią takich jakby wulgarnych apokryfów biblijnych. Akurat ten pomysł nie do końca przypadł mi do gustu, aczkolwiek w pewnym sensie wpisuje się w posępny wydźwięk filmu oraz postać tego ojca, która przeszła niesamowitą metamorfozę. Jednak to potraktowałbym na minus. Minusy oczywiście nie przeważyły nad plusami, także uważam, że zdecydowanie warto obejrzeć film Jaskółka. Jest to oryginalny polski film, który właśnie na początku może nieco zmylić, ale gdy już właśnie dojdziemy do całego zawiązania akcji, nie będziecie mogli przez pewien czas o nim zapomnieć. Ja osobiście obejrzałbym go jeszcze raz. Mówię to tylko dla formalności, bo powtórzyłem to samo przed kamerą. No i tak, polecam, pozdrawiam, Wulgarny Kinoman.